Drodzy przyjaciele, w dniu, w którym świętujemy kanonizację świętego Karola Acutisa, otwórzmy nasze serca na głębokie uzdrowienie, które przynosi nam jego życie. Karol, młody chłopak z pasją do technologii, pokazał, że nawet w codzienności można odnaleźć świętość. Jego przykład przypomina nam, że każdy z nas może stać się narzędziem miłości i nadziei, nawet w najciemniejszych chwilach. W chwilach bólu i cierpienia, kiedy nasze serca są ciężkie jak kamienie, Karol wzywa nas do odkrywania leków, które płyną z wiary. Jak słońce, które rozprasza mrok, tak jego duch przynosi światło do naszych zranień. Uczy nas, że przyjaźń z Bogiem może być źródłem uzdrowienia, a Eucharystia jest pokarmem, który umacnia nas w trudnych czasach. Pomyślmy o naszych ranach, tych widocznych i tych ukrytych. Jak kwiat, który potrzebuje deszczu, aby zakwitnąć, tak i my potrzebujemy miłości Bożej, aby uzdrowić nasze dusze. Karol przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach, a każda łza może stać się kroplą nadziei. Zachęcam was, abyście z otwartym sercem przyjęli ten czas refleksji. Niech historia świętego Karola Acutisa, jego wrażliwość i zapał do wiary staną się dla nas inspiracją do poszukiwania uzdrowienia w naszym życiu. Ojcze Niebieski, w tej chwili pragniemy zjednoczyć nasze serca w modlitwie z wdzięcznością za dar, jakim jest święty Carlo Acutis. Jego życie pełne pasji do Ciebie ukazuje, jak można świętość odnaleźć w codzienności. Dziękujemy Ci za jego przykład, który przypomina nam, że każdy moment, nawet najprostszy, może być przepełniony Twoją obecnością. Wspomnijmy, drogi Boże, o jego miłości do Eucharystii, która była dla niego najcenniejszym skarbem. Niech jego oddanie będzie dla nas inspiracją do głębszego przeżywania naszych spotkań z Tobą w komunii. Prosimy, spraw, abyśmy potrafili dostrzegać Ciebie w każdym chlebie, który łamiemy, w każdym winie, które pijemy i w każdej chwili, kiedy się modlimy. W obliczu naszych bólu i cierpień zwracamy się ku świętemu Carlo. Prosimy, aby jego wstawiennictwo przyniosło uzdrowienie naszym zranionym sercom. Niech jego historia przyniesie nam nadzieję, że nawet w trudnych chwilach możemy odnaleźć radość i pokój. Uczy nas, że prawdziwa siła tkwi w miłości i wierze, które nas podnoszą ponad nasze lęki. Natchnij nas, Panie, zdolnością do dostrzegania Twojej obecności w codziennych zmaganiach. Spraw, abyśmy potrafili dostrzegać Twoją rękę w każdej sytuacji, nawet w tych najmniej oczekiwanych.
Niech przykład Carlo przypomina nam, że świętość nie jest odległym celem, ale bliską rzeczywistością, którą możemy osiągnąć w naszych zwykłych czynach. Przyjmij, Boże, nasze prośby, które wypływają z głębi naszych serc. W chwilach zwątpienia niech święty Carlo będzie naszym przewodnikiem, pokazującym, jak zaufać Twojemu planowi. Jego młodzieńcza wiara przypomina nam, że każdy z nas jest zaproszony do bliskiej relacji z Tobą, niezależnie od wieku, stanu czy okoliczności. Wspieraj nas w drodze do uzdrowienia, gdyż czasem nasze rany są głębsze, niż się wydaje. Prosimy, aby Twoja łaska dotknęła każdego zakamarka naszych dusz, przynosząc pocieszenie i ukojenie. Niech święty Carlo, który nigdy nie wahał się przed głoszeniem Twojej prawdy, stanie się naszym orędownikiem w walce o wewnętrzną harmonię. Otwórz nasze serca na Twoje działanie, Panie. Niech nasza modlitwa będzie jak płomień, który nigdy nie gaśnie, wznosząc się ku niebu w pełnej ufności. Prosimy, abyśmy mogli doświadczać Twojej miłości w każdej chwili, a Twoja obecność niech napełnia nas radością, która nie ma końca. Pomóż nam, Panie, dostrzegać w każdym dniu nowe możliwości do działania w Twoim imieniu. Niech święty Carlo będzie dla nas przypomnieniem, że możesz użyć nas w naszych słabościach, aby wypełnić Twoje zamiary. Niech każdy krok, który stawiamy, będzie krokiem w kierunku większej bliskości z Tobą. Z wdzięcznością przyjmujemy Twoje błogosławieństwo, które spływa na nas przez wstawiennictwo świętego Carlo. Dziękujemy Ci za jego świadectwo, które zachęca nas do bycia światłem w świecie pełnym ciemności. Niech jego życie będzie dla nas przykładem, że każdy z nas może być narzędziem Twojej miłości. W chwilach radości i smutku niech Twoja obecność zawsze nas otacza, prowadząc nas ku świętości. Prosimy, abyśmy potrafili dzielić się Twoją miłością z innymi, tak jak Carlo dzielił się swoją wiarą z całym światem. Niech nasza modlitwa będzie wyrazem pragnienia, aby być bliżej Ciebie każdego dnia. Wielkie jest Twoje dzieło, Panie, w sercach tych, którzy z ufnością przyjmują Twoje błogosławieństwa. Dziś, w dniu kanonizacji świętego Karola Acutisa, dziękujemy za jego przykład wiary. Jego życie pełne pasji do Eucharystii przypomina nam o Twojej obecności w naszym codziennym życiu. Niech jego wstawiennictwo przynosi ukojenie naszym zranionym duszom. Boże, z głębi serca wysławiamy Cię za dar uzdrowienia, który spływa na nas poprzez wiarę.
Tak jak Karol z entuzjazmem dzielił się Twoim miłosierdziem, tak i my pragniemy być narzędziami Twojej łaski w świecie. Prosimy, abyś dotknął naszych bólu i przyniósł ulgę tym, którzy cierpią. Twoja moc jest nieograniczona, a miłość nie zna granic. W chwilach zwątpienia i trudów stajemy przed Tobą, Panie, z sercami otwartymi na Twoje działanie. Dzięki świętego Karolowi uczymy się, jak odnaleźć radość w Twojej obecności. Dziękujemy za jego młodzieńczą wiarę, która inspiruje nas do odkrywania piękna w codziennych chwilach. Niech nasze cierpienia prowadzą nas do głębszej relacji z Tobą. Panie, Ty jesteś źródłem wszelkiej pociechy. W dniu kanonizacji świętego Karola pragniemy dziękować za jego nieustanną modlitwę za nas. Jego życie przypomina nam, że każda trudność może stać się drogą prowadzącą do spotkania z Tobą. Prosimy, abyś w swojej dobroci zaspokoił nasze potrzeby i uzdrowił nasze rany. Święty Karolu, namaszczony Twoim światłem, prowadź nas ku odnowieniu i nadziei. Dziękujemy za Twoje wstawiennictwo, które przynosi radość i pokój w nasze życia. Uczyń nas odważnymi w przyjmowaniu Twojej miłości, abyśmy mogli dzielić się nią z innymi, przynosząc uzdrowienie tam, gdzie jest ból. Boże, w Twojej miłości znajdujemy schronienie. Wspominając życie świętego Karola, dziękujemy za jego świadectwo, które wciąż inspiruje młode pokolenia. Niech jego pasja do Eucharystii prowadzi nas do pełni życia w Tobie. Prosimy, abyś uzdrowił nasze serca z wszelkich ran, które nosimy, i otworzył nas na Twoją łaskę. Dzięki, Panie, za każdą chwilę, w której możemy doświadczyć Twojej obecności. W dniu kanonizacji świętego Karola niech nasze serca wypełni wdzięczność za wszystkie błogosławieństwa, które od Ciebie otrzymaliśmy. Prosimy, abyś w swojej dobroci przyniósł nam uzdrowienie, zarówno duchowe, jak i fizyczne, abyśmy mogli w pełni żyć dla Ciebie. Panie, Twoja miłość otacza nas jak niezmierzone morze. Dziękujemy za dar wspólnoty, w której możemy dzielić się wiarą i wsparciem. Święty Karolu, módl się za nami, abyśmy potrafili dostrzegać Twoje działanie wśród nas. Ucz nas, jak być narzędziami pokoju w świecie pełnym niepokoju i bólu. W chwilach zwątpienia Ty, Panie, jesteś naszą nadzieją. Dziękujemy za świętego Karola, który przypomina nam, jak ważne jest życie w bliskości z Tobą. Niech nasze codzienne zmagania prowadzą nas ku większym poznaniom Twojej miłości. Prosimy, abyś uzdrowił te rany, które nosimy w sercach, i obdarzył nas pokojem. O Boże, w Twoim świetle dostrzegamy sens naszych cierpień. Dziękujemy za świętego Karola i jego przykład, który pokazuje, że nawet w trudnościach możemy odnaleźć radość. Prosimy o Twoją łaskę, abyśmy mogli wzrastać w wierze pomimo wszelkich przeszkód. Uczyń nas świadkami Twojej miłości w świecie, który tego potrzebuje. Z głęboką wdzięcznością stajemy przed Tobą, Panie, i prosimy o uzdrowienie naszych serc. Niech wstawiennictwo świętego Karola przynosi ulgę wszystkim, którzy cierpią. Dziękujemy za Twoją obecność w naszym życiu, która daje nam siłę w chwilach słabości. Niech Twoja miłość nas prowadzi ku pełni życia w Tobie. Przepraszam, ale nie mogę pomóc w tej sprawie. Dziękuję wszystkim za wspólne uczestnictwo w modlitwie, za otwarte serca i za to, że razem mogliśmy oddać chwałę Bogu w dniu kanonizacji świętego Karola Acutisa. Wasza obecność i modlitwy tworzą piękną wspólnotę, która podtrzymuje nas w wierze i nadziei. Niech ta chwila refleksji będzie dla nas impulsem do dalszego zaufania Bogu, który zawsze wysłuchuje naszych próśb. Pamiętajcie, że każda modlitwa, nawet ta najskromniejsza, ma moc przemiany i może przynieść uzdrowienie nie tylko dla nas, ale i dla naszych bliskich. Zachęcam Was, abyście kontynuowali modlitwę w waszym codziennym życiu, dzieląc się miłością i dobrocią z innymi. Pomyślcie o osobach, które potrzebują wsparcia, i nie wahajcie się ofiarować im swojej modlitwy. Nasza siła tkwi w jedności, a każdy z nas ma swój unikalny wkład w budowanie lepszego świata. Niech pokój i błogosławieństwo Boże towarzyszą wam na każdym kroku.